Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mam dzisiaj tremę, ponieważ debiutuję na zewnątrz, a to jest taka, słuchajcie, psio-kocia rozgłośnia, <laughs> że boję się, że jestem w mniejszości, bo jest ze mną Gutek, jest ze mną Kama, Tadek, Melania. No ale mimo wszystko mam nadzieję, że uda mi się tutaj jakoś prymat utrzymać. Kochani, dzisiejsze spotkanie poświęcamy właśnie zwierzakom, adopcjom. No a że spotykamy się na portalu Sympatia, no to kontekst jest taki, jaki jest powód, dla którego singiel powinien mieć psa. Wiecie co? Ja myślę, że to przede wszystkim bardzo ludzi łączy. Osoby, które mają zwierzaki, opiekują się nimi, kochają je, mają taką bardzo łatwą komunikację. Poza tym jest tak, że bardzo lubimy mówić o tym, na czym nam zależy, co kochamy. I czy to są dzieci, czy to są zwierzaki, to jest zwykle taki temat rzeka. Porównajcie na przykład taką sytuację, nie wiem, no siedzicie na przykład w kolejce w jakimś urzędzie. Zwykle każdy tam trzyma nos w swoim telefonie albo przegląda jakieś papiery. Rzadko kiedy ludzie ze sobą rozmawiają. Jeśli już, to narzekają, że jest jakaś tam straszna kolejka. Natomiast no, dla porównania, jeden z moich zwierzaków obecnie niestety choruje i chodzimy często do weterynarza. I tam <clears throat> tłum ludzi, ponieważ chodzę do bardzo dobrego weterynarza i tam zawsze są tłumy, od razu zaczynają ze sobą rozmawiać. Od razu się interesują, z czym tam przyszedł kolejny zwierzak. Wczoraj była taka zabawna sytuacja. Właśnie siedziałam, czekałam, musiałam odebrać Kamę z zabiegu, na którym była. I był taki malutki piesek z takimi uszami, z takimi palemkami i ten piesek się okropnie trząsł, bo już tam był parę razy, no już wiedział, czym to pachnie. No i słuchajcie, po prostu nie da się utrzymać powagi. Wszyscy parskali śmiechem, zaczynali coś tam komentować i natychmiast robi się taka bardzo sympatyczna, fajna atmosfera. Ludzie zaczynają sobie jakieś tam dawać rady odnośnie leczenia, pielęgnacji i tak dalej. I jak człowiek tam, nie wiem, te dwadzieścia minut czy trochę więcej w takim otoczeniu przebywa, no to prawie wychodzi mając już nowych znajomych. To jest bardzo fajny taki sposób komunikowania. No i teraz tak, o, pojawił się Tomek, mówi, że szuka przyjaźni na całe życie i wierzy w relacje. Tomasz, bardzo się cieszę, Ciekawa jestem, czy masz psa, bo właśnie dzisiaj jest taki temat, że po pierwsze życie z psem jest lepsze. Zwierzęta, słuchajcie, dają nam mnóstwo powodów do radości, do uśmiechu, no i kochają nas. I jeżeli my kochamy nasze zwierzę, to jest taka bardzo fajna, ciepła relacja, która bardzo dużo wnosi w nasze życie. W moim domu zawsze były zwierzęta. Ja sobie, oho, właśnie tutaj, słuchajcie, odezwał się Gutek, który chyba jest niezadowolony, że w ogóle nie zwracam na niego uwagi. Guciu, przywitaj się ładnie. Aha, i słuchajcie, i tutaj zaraz słyszę, że ktoś tu nam się chyba pipi słyszę z domu. No ale wracając, słuchajcie, do tematu. Zawsze miałam zwierzęta i po prostu nie wyobrażam sobie pustego domu, w którym nikt na nas nie czeka. Oczywiście druga strona medalu jest taka, że jeżeli mamy zwierzę, to po prostu musimy mu poświęcić ten czas. No i z pewnymi sprawami no mamy wyzwanie, tak? Nie wiem, wyjazd na wakacje, jeśli na przykład chcemy jechać razem, to musimy wybrać takie miejsce, gdzie nasz czworonóg również będzie mile widziany. No a jeśli nie mamy takiej możliwości, no to musimy zapewnić mu jakąś dobrą opiekę. No i wiem, że dla wielu osób no to jest problem, tak? No i faktycznie trzeba to wziąć pod uwagę, ponieważ te osoby, które nie są odpowiedzialne, no właśnie stwarzają takie zjawisko, jakim jest pozostawianie zwierząt, tak? Niestety to często się dzieje. No ale mm, mam nadzieję, że to po prostu naprawdę to zjawisko będzie zanikać. Natomiast zaczęłam, słuchajcie, ten temat. Z jakiego powodu single powinni mieć psa? Więc właśnie powiedziałam, że jest łatwiej nawiązywać kontakty. Jeśli wychodzisz ze swoim psem na spacer, no to masz mnóstwo okazji, żeby zawrzeć jakąś znajomość, ponieważ jeżeli odezwiesz się do drugiej osoby, która też idzie ze swoim czworonogiem, no to musiałaby być bardzo niesympatyczna i bardzo zamknięta, żeby nie zareagować, tak? Żebyście nie mogli, powiedzmy sobie, przez chwilę porozmawiać. Co jeszcze? Jeszcze jeden aspekt, mianowicie taki, że... Aha, czekajcie, bo tutaj światło się pojawiło i widzę, że chyba troszkę zniknęłam. No ale nic, może nam się uda. Zaraz może to słoneczko nie będzie długo świeciło, bo tutaj nie chciałabym tak szaleć z tym ekranikiem. Druga sprawa, że osoby, które opiekują się czworonogiem, są zwykle postrzegane jako osoby bardziej odpowiedzialne i takie bardziej relacyjne. No i cóż, i to jest prawda, ponieważ żeby opiekować się zwierzakiem, no to przede wszystkim trzeba rzeczywiście być osobą odpowiedzialną.
I trzeba być otwartym na takie relacje, nawet ze zwierzakiem. Natomiast, moi drodzy, od razu właśnie chciałam tutaj jakby tak naturalnie zwrócić uwagę na to, że adopcja to jest bardzo trudne wyzwanie dla zwierzaka, ponieważ jeżeli my decydujemy się wziąć zwierzę, to często oczekujemy, że ono będzie wdzięczne, że ono będzie od razu szczęśliwe i że będzie się w naszym domu zachowywało idealnie. Często zdarza się, że ludzie na przykład adoptują zwierzaka, a potem się go pozbywają, ponieważ okaże się, okazuje się, że on, nie wiem, gryzie, brudzi, czy też w ogóle nie spełnia oczekiwań. I warto tutaj na początku, przed taką decyzją, sobie po prostu zweryfikować nasze oczekiwania. Bo my mamy czasami taką wizję, tak? Cudownego pieska czyściutkiego, yy, który bawi się z nami wtedy, kiedy my mamy ochotę się bawić, a kiedy nie mamy, no to on sobie tam, nie wiem, śpi na posłaniu. Natomiast no, prawda bywa taka, że, yy, a właściwie jest taka, yy, że pies ma swoje potrzeby, yy, które my też musimy spełnić, yy, a poza tym, że on w nowym otoczeniu ma prawo czuć się na początku bardzo zagubiony. I te adopcje bywają wyzwaniem dla obu stron. Ja, słuchajcie, no mam na koncie kilka takich trudnych adopcji. Pisałam o nich w felietonie, który ukazał się w Sympatii. Na przykład jedną z takich adopcji była adopcja Kamy, która tutaj leży koło mnie w tej chwili. Jest bardzo fajnym, grzecznym i przecudownym psem. No ale początki były, słuchajcie, dramatyczne. To była adopcja, yy, i, i, która, że tak powiem, no nie powiem, że skończyła się tym, ale zaczęła się tym, że ja płakałam. Yy, płakałam, ponieważ yy, powiedziałam sobie, co ci przyszło, kobieto, do głowy, yy, brać takiego psa. Pies duży, owczarek niemiecki, dorosły, nieszczeniak. No i nasza wspólna przygoda zaczęła się od tego, że okazało się, że Kama, która ma za sobą różne trudne przejścia, nigdy nie mieszkała w domu. Była w fantastycznym domu przejściowym, socjalizowała ją pani, która naprawdę bardzo rzetelnie się nią zajmowała i postawiła sobie takie wyzwanie, że nie wyadoptuje jej gdziekolwiek, po to, żeby ona już tam miała szybko dom, tylko że będzie szukała takiego domu, w którym będzie miała stuprocentową pewność, że pies będzie długo, że to nie będzie jakiś chwilowy kaprys. No i rzeczywiście my z Kamą już parę lat jesteśmy razem, no ale początki były takie, że Kama zrobiła w moim domu po prostu, słuchajcie, piekło. Pierwszego dnia, no my tutaj bardzo podekscytowani, ona przyjechała do Warszawy z Tomaszowa Mazowieckiego, więc tutaj w ogóle, słuchajcie, lataliśmy, kiedy przyjedzie Kamusia, kiedy przyjedzie Kamusia. Poleciałam do krawcowej, uszyłam jej specjalne, ogromne posłanie, bo duży pies, chciałam, żeby było jej wygodnie. No i kiedy Kama przyjechała, to przez pierwsze tam powiedzmy sobie pół godziny była taka widać spięta, zestresowana. Wiecie co, chyba troszkę przestawię, bo, bo widzę, że strasznie dużo tego światła tutaj jest i chyba przestaje mnie być widać. Nie wiem, czy teraz będzie troszkę lepiej, no może. No i tak, potem okazało się, że jest strasznie zdenerwowana tym nowym otoczeniem. Postawiłam jej miskę z wodą i ona tą wodę zaczęła pić, ale tak naprawdę wychlapywała ją sobie na głowę, żeby się chłodzić, bo było jej gorąco. W związku z tym, słuchajcie, w kuchni się zrobiło jezioro, no myśmy prawie musieli w gumiakach chodzić. Potem się okazało, że wszystko, co leży w zasięgu jej wzroku i nie jest przybite gwoździem, to natychmiast ląduje w jej łapach i paszczy, ponieważ ściągała wszystko, co jest do jedzenia. Ściągała, ściągnęła z kuchenki zupę i tam makaron jej wisiał na uszach. No i cały dzień, słuchajcie, były takie sytuacje. Jeszcze nadmienię, że to piękne posłanie, które dla niej uszyła pani krawcowa, w ciągu dwóch godzin zostało porwane na strzępy. No i najgorsze zaczęło się wieczorem, kiedy my już bardzo zmęczeni po prostu usiedliśmy tacy półprzytomni na sofie. I w tym momencie Kama zaczęła nas okrążać. Zaczęła biegać wokół nas w takim dziwnym transie. I ja w tym momencie, no, już się załamałam, zadzwoniłam do behawiorystki, która tam w tym domu przejściowym ją socjalizowała i opowiadam tą całą historię. No i nagle w telefonie taka cisza. I słyszę komentarz. Wie pani co, to się nazywa łańcuch łowiecki. To jest takie okrążanie zwierzyny. No słuchajcie, ja w tym momencie zmartwiałam, bo behawiorystka mówi, no może państwo jednak by spróbowali to jakoś przerwać. Co prawda, to nie było tak, że Kama miała zamiar nas pożreć na kolację, tylko włączył jej się taki instynktowny, taki atawizm. To jest rzeczywiście takie latanie, jak to wilki okrążają stadem jakąś zdobycz. Natomiast u niej była to po prostu taka reakcja nerwowa i oczywiście nic się nie stało, nikogo nie napadła. Ale wyobraźcie sobie, jak ja się czułam, mając w domu jeszcze wtedy trzy koty.
I takiego okrążacza zwierzyny. No, skończyło się na tym, że nie spałam w nocy, ponieważ bałam się o te zwierzaki, bałam się o mojego niewidomego Gutka, po prostu nie wiedziałam, co się może zdarzyć. No, szczęśliwie nie przydarzyło się nic. Kama po prostu w przeciwieństwie do mnie noc przespała. Natomiast kolejne dni, no umówmy się, były niewiele lepsze. Naprawdę było trudno i dopiero po jakimś tam, nie wiem, tygodniu, dwóch, trzech, ja się jakoś, powiedzmy, poczułam bezpieczniej. No natomiast do głowy mi nie przyszło ani przez moment, że ja mogłabym ją oddać. Oczywiście tam dzwoniłam, brałam pod uwagę no już taką sytuację, powiedzmy, ekstremalną, że ona, no nie wiem, no na przykład jednak nie jest w stanie zaakceptować moich zwierząt. I to by była jedyna sytuacja, w której no zdecydowałabym się jakoś zadziałać. No ale udało nam się i słuchajcie, teraz relacje są fantastyczne i nasze, i, i z innymi zwierzętami. Zresztą Kama nigdy nie była agresywna, po prostu była bardzo zdenerwowana. Zakładam, słuchajcie, niestety, że większość osób, wiecie co, słuchajcie, ja spróbuję jeszcze troszeczkę już tak od słońca uciec, bo jak jest słońce, to widzę, że się robi coraz gorsza jakość naszego obrazka. Mam nadzieję, że jakoś tam wytrwacie ze mną. No w każdym razie, słuchajcie, zdaję sobie sprawę, nie chcę się tutaj kreować na wielką bohaterkę, no ale niestety mam, mam takie podejrzenia, że większość osób by zrezygnowała, bo naprawdę było trudno. Natomiast nagrodą za to jest fakt, że pies jest szczęśliwy, jest spokojny, te wszystkie zachowania się kompletnie skończyły, bo one były tylko związane po prostu ze stresem, który ona przeżywała. Druga adopcja z kolei, taka może mniej typowa, o której chcę Wam powiedzieć, to jest adopcja Gucia, który jest psem niepełnosprawnym, ponieważ Gucio nie widzi od urodzenia. I w dodatku okazało się też, że w dużym stopniu ma upośledzony węch, co jest chyba jeszcze gorsze. Jakoś sobie, słuchajcie, trochę, o, teraz może. Że to jest dla psa jeszcze gorsze, ponieważ, o matko, wiecie co, zupełnie mi jakoś tutaj słońce mnie trochę prześladuje. W ślad za mną się przemieszcza. Ponieważ dla psa węch jest jeszcze bardziej istotnym węchem, pozwala mu rozpoznawać różne zagrożenia. Natomiast no, Gucio niestety, słuchajcie, traci kilka centymetrów od nosa ten węch i kiedy mu coś tam daje do jedzenia, to, to prawie muszę go w nos stukać, żeby on zauważył. Ewa tu mnie pyta, czy nie wyklucza pani kolejnych adopcji. Ewo, nie wykluczam, jakkolwiek obecnie, słuchajcie, mam cztery psy i trzy koty, więc powiedziałabym, że taki roztwór nasycony i chociaż wszyscy się świetnie komunikują, jest nam bardzo dobrze razem, no ale też jakby ten rozsądek gdzieś tam się odzywa.
że no jakby było ich więcej, to już może wszyscy by na tym trochę zaczęli cierpieć, ale y, jestem zawsze bardzo zainteresowana tym, żeby psiaki miały dobrze i jeżeli sama ich nie mogę wziąć, to staram się y, znaleźć im jakieś miejsce. I na przykład ostatnio udostępniłam, słuchajcie, na swojej stronie kota i moja serdeczna przyjaciółka Iwona dada, zdecydowała się, że pies powędruje do jakiejś jej tam bliskiej znajomej, która wyraziła zainteresowanie. Także słuchajcie, nawet takie zwykłe udostępnienie na Facebooku czasami zadziała. Też mi się kiedyś zdarzyło, że no tak bez większej, powiedzmy sobie, bez większego przekonania udostępniłam zwierzaka aż z Wielunia. To jest, słuchajcie, od Warszawy kawał drogi. I co się okazało? Następnego dnia mam informację, że po tego psa przyjedzie również wspaniała osoba, którą znam, yy, taka nie, moja nieomal sąsiadka, wspaniała dziennikarka. Yy, I pies tam, słuchajcie, ma cudownie i wszyscy są szczęśliwi. Także no, warto, warto się angażować, chociażby w taki najprostszy sposób. Natomiast wracając do Gutka, to jest taki wątek yy, związany z tymi psami, yy, których się ludzie boją adoptować, bo się wydaje, że pies, który ma jakieś obciążenia, nawet pies stary, yy, to jest to wyzwanie. Yy, ludzie mówią, no tak, ale to on pewnie zacznie chorować i, i niedługo ode mnie odejdzie, a ja niedawno straciłam psa, będzie mi smutno. No ja rozumiem ten punkt widzenia, ale zauważcie, że patrzymy wtedy tak jakby przez pryzmat własny. A warto spojrzeć od tej strony, co ten pies może zyskać. Jezu, znowu słuchajcie, przepraszam Was, ale po prostu widzę, że się tutaj cała świecę w tym słońcu. No nic, trudno, nie będę tu szaleć, bo, bo wszystko popsuję. Nie myślimy o tym, że taka starsza psina dzięki nam może zyskać kilka lat, może niewiele, ale za to wspaniałego życia. To znowu moja kochana przyjaciółka Kasia będzie wiedziała, że o niej mówię. Jest mistrzynią świata, jeśli chodzi o takie adopcje i wzięła jakiś czas temu, słuchajcie, takiego, takiego staruszeczka, który już tam ledwo przebierał nogami. Zdarzyło się, że kiedyś go szukała po całym podwórku, woła, on się nie odzywa. I ona mówi do mnie, słuchaj, no już nawet mi taka absurdalna myśl przyszła do głowy, że ktoś go ukradł. No ale to niemożliwe, kto by ukradł czternastoletniego psa, tak? Okazało się, słuchajcie, że on leży na plecach i macha rogami, <laughs> nogami, ponieważ nie jest w stanie wstać. To był strasznie stary psiunio. I on u niej miał fantastyczne ostatnie miesiące, bo to był, nie wiem, rok, półtora. No ale to były chyba najszczęśliwsze miesiące w jego życiu. To jest taki prezent, że naprawdę warto psinie to podarować. Tym bardziej, że Te psy, jak wiadomo, mają najmniejsze szanse na adopcję. No właśnie dlatego, że mamy pewne uprzedzenia, mamy pewne obawy. Tymczasem no, to jest dla nich jedyna szansa. No i dla takich psów jak Gutek, ponieważ Gutek nie widzi od urodzenia, on trafił do schroniska, w którym wypatrzyły go wolontariuszki. Stwierdziły, że no coś musi być z nim mocno nie tak, bo on nie trafia do swojej miski, daje się zdominować, no i jak przyszedł do mnie, to był taki chudziusieńki. Natomiast muszę się przyznać, że mnie wcześniej też nie przyszła do głowy adopcja psa niewidomego. Po prostu nie brałam tego pod uwagę. Natomiast ja się zgodziłam, że ja tu w Warszawie, korzystając z dobrych specjalistów, że ja go zdiagnozuję. To znaczy, no nie ja, tylko że zabiorę go do dobrego okulisty, który stwierdzi, czy ta przypadłość, na którą on cierpi, może być jakoś wyleczona. I jeśli się okaże, że może, no to była taka akcja na Facebooku, żeby to dla niego zorganizować. Ja się podjęłam, że będę dla niego tym domem tymczasowym. I Gutek tutaj przyjechał, natomiast no niestety okazało się, że w jego przypadku to schorzenie jest nie do wyleczenia, ponieważ po prostu na jakimś tam etapie rozwojowym nie wykształciły się, słuchajcie, dostateczna liczba komórek w siatkówce, które to komórki generują obraz. No i Gutek po prostu nie widzi. No i okazało się jeszcze przy okazji, że też jakaś, powiedzmy, jakiś niedorozwój nastąpił w obrębie tego narządu węchu. No i jest jak jest. I inaczej nie będzie. No i jak się zapewne domyślacie, przez te kilka dni, jak byliśmy razem, no zdążyłam już tu się w Guciu zakochać. No i w ogóle nie miałabym sumienia odesłać go do schroniska. No to po prostu przestało wchodzić w grę. On był biedny, zagubiony, chudy, nieszczęśliwy. No i naprawdę chyba bym miała wyrzuty do końca życia, gdybym go zapakowała i odesłała. Także zdecydowałam się, że będziemy razem. No i cóż, naprawdę okazało się, że to nie jest wielki problem. Gutek sobie dobrze radzi. Nawet mogę powiedzieć, że zaskakująco dobrze, ponieważ jak idziemy na jakiś spacer do lasu, to on po prostu biegnie i jakoś tam radaruje te przeszkody. Może, nie wiem, ma jakiś, powiedzmy sobie, taki zmysł, który jakoś tam mu pomaga w tym. No natomiast były kiedyś sytuacje nawet przekomiczne, ponieważ Guciowi parę razy na początku zdarzyło się zaatakować jakiegoś dużego psa na spacerze. I od tego czasu no, chodzi po prostu przykładnie na smyczy, bo na początku biegał sobie luźno, chodziliśmy tutaj do lasu, który jest za moimi plecami i no, wydawało się, że jest bezpiecznie. Natomiast no, Gucio prawdopodobnie w swoim wyobrażeniu jest wielkim psem obronnym. Historia o Guciu też jest do przeczytania w jednym z felietonów które, które są opublikowane na Sympatii. No i była kiedyś taka, słuchajcie, sytuacja, że Gutek ruszył przed siebie, no i ja nagle słyszę jakieś tam odgłosy, dobiegam i co widzę? No, Gucio leży kołami do góry i duży wilk trzyma na nim łapę. Ludzie, którzy są właścicielami wilka, patrzą na mnie na, jako, na osobę niespełna rozumu, ponieważ Gucio y, postanowił tego wilka zaatakować. No, szczęśliwie się skończyło, ponieważ wilk był mądrzejszy od Gucia i po prostu go unieruchomił, no i czekał, aż ktoś go zabierze. No natomiast gdyby trafił na agresywnego psa, to by było niedobrze. Także no od tej pory, kiedy zobaczyłam, na co go stać, bo nigdy wcześniej nie podejrzewałam, że Gutek może być taki waleczny. To tak jak już Wam powiedziałam, chodzimy na smyczy, no i raczej dbamy o bezpieczeństwo innych psów. Także Gutek jest naprawdę super. No jedyną rzeczą jest to, że jeżeli mieszkamy gdzieś na piętrze wysoko, no to czasami być może trzeba takiemu niewidomemu psu pomóc. Jakkolwiek jeżeli jest sprawny, no to może na pewno sobie schodzić sam. Z Guciem mamy tutaj taką sytuację, że tutaj mój dom jest tak zorganizowany, że z tarasu trzeba zejść po schodach. Schody są kręte, Gucio niestety nie widzi tego zakrętu i troszkę tam się gubi i ma kłopoty, więc no ja jestem takim supportem niezbędnym, żeby on sobie zszedł, ale potem już sobie biega. W mieszkaniu chodzi na pamięć, ponieważ niewidome psy bardzo dobrze zapamiętują zwykle rozkład domu i tylko jest warunkiem, żebyśmy nie przestawiali mebli i nie robili nic takiego, co tą przestrzeń by zmieniło. No i poza tym, słuchajcie, jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Słuchajcie, ja sprawdzę czas, ile ja już do Was mówię, bo nie chciałabym Was tym tematem zanudzić, ale jeszcze chyba na chwilkę możemy sobie pozwolić, o ile mi się uda znowu uciec przed słońcem, ponieważ znowu tutaj słońce zawędrowało tak, że pewnie mnie słabo widać, no ale hmm, wiecie co, zobaczymy, czy jakoś tutaj się może coś uda z tym obrazkiem, już chyba niewiele. No nic, to myślę, że po prostu skoro Wam znikam tutaj z ekranów, to będziemy powoli kończyć. Natomiast słuchajcie, no na koniec taki apel. O, to była niespodzianka. To była niespodzianka, ponieważ coś mi tutaj zleciało. Aha, to w transmisjach na żywo to się takie rzeczy mają prawo zdarzyć, choć nie powinny. Yy, moi drodzy, no więc yy, mam do Was taki apel, yy, żebyście yy, pomyśleli ciepło yy, o yy, wzięciu psa. Yy, Sympatia prowadzi teraz naprawdę fantastyczną akcję Miłość Szczeka.
Uważam, że to jest bardzo, ale to bardzo pożyteczna akcja. No i zachęcamy w ten sposób, ponieważ ja również bardzo mocno się do tego przyłączam, do tego, żeby adoptować psy, nie kupować, ponieważ jest naprawdę mnóstwo fantastycznych psów, które czekają na swoją szansę. I te osoby, którym się wydaje, że wzięcie psa ze schroniska jest jakimś ryzykiem, to chciałabym przekonać do tego, że to nie jest prawda. Wszystkie zwierzęta, które miałam w życiu, a naprawdę było ich sporo przez całe moje życie, aż począwszy od dzieciństwa, to były zawsze psy adoptowane, psy znalezione, psy wzięte ze schronisk. I nigdy nie zdarzyło się nic, co mogłoby nam, powiedzmy, zmienić ten sposób patrzenia. Bo ludzie się czasami boją, mówią, że nie wiedzą, co taki <clears throat> pies przeszedł, czego został nauczony. Wydaje nam się, że jeżeli wychowujemy psa od szczeniaka, no to wtedy mamy jakąś gwarancję, że on będzie się zachowywał tak, jak my tego oczekujemy. Być może jest łatwiej, ale to, to też nie jest do końca tak. Naprawdę, słuchajcie, bardzo wiele za-, zależy i od tego, jaka jest to rasa, czy my mamy warunki, żeby takiego, a nie innego psa mieć, a przede wszystkim liczy się charakter. Natomiast psy ze schronisk zwykle są tak spragnione bliskości człowieka i domu, że są bardzo wdzięczne i naprawdę jest wielką frajdą obserwować, jak pies się zmienia. Jak począwszy od takiego zalęknionego, zestresowanego, zagubionego, staje się coraz bardziej wyluzowany, zadowolony z życia, na koniec szczęśliwy i kocha nas. Także słuchajcie, to jest w ogóle naprawdę fantastyczne. Yy, także słuchajcie, do mojego apelu dołącza się Gutek, który chce Wam powiedzieć, yy, nie bójcie się adopcji psów, nawet tych, które tam trochę słabo widzą, yy, są stare i, i może nie do końca sprawne, bo okazuje się, że takie wspólne życie naprawdę jest wspaniałe. Kochani, słońce już tutaj naprawdę świeci tak, że prawie sama siebie nie widzę w obrazku. <clears throat> Więc zakładam, że i wy troszkę mnie tam tracicie z wizji. No więc myślę, że pora kończyć. Bardzo Wam dziękujemy wszyscy tutaj za spotkanie. Przepraszam za wszystkie tutaj tarapaty słoneczne i, i inne techniczne, ale mam nadzieję, że Was nie zniechęciłam. No i zapraszam na jakieś następne spotkanie, które pewnie odbędziemy wkrótce. Wszystkim życzę miłego weekendu i do zobaczenia.